Dzień dobry, Michał Piątek, pasieka Pogodny Piątek. Dzisiaj chciałem pokazać Państwu, w jaki sposób w mojej pasiece wytwarzam woskowe świece. Dlaczego warto mieć taką świecę? Wydaje mi się, że powodów jest kilka. Po pierwsze, jest to ładna rzecz. Jest to coś, co cieszy nasze oczy. Warto ją postawić gdzieś w widocznym miejscu w naszym domu lub w miejscu pracy. Po drugie, jest to dość oryginalny pomysł na prezent. Tak mi się wydaje, nie jest to oklepana rzecz, a warto obdarować nią kogoś, na kim nam zależy. Po trzecie, jak wykazały badania, spalanie woskowych świec poprawia nasze samopoczucie, szczególnie tam, gdzie dużo korzystamy ze sprzętu elektronicznego, z komputerów, telewizorów. Może to też mieć taki pozytywny wpływ na nasze zdrowie. No a tak w ogóle jeszcze spalanie tego wosku, choćby nie wiem, jak ten wosk był czysty i odklarowany, tak, tam wyczyszczony przez pszczelarza, no to on zawsze będzie zawierał pewne ilości propolisu, pewne ilości miodu. W związku z czym ten zapach, który zapanuje w pomieszczeniu, gdzie akurat jesteśmy, będzie po prostu rewelacyjny. Czemu ja wytwarzam woskowe świece w mojej pasiece? Otóż zależy mi na tym, aby oferta, którą mogę Państwu zaproponować, była maksymalnie kompletna. W minionych latach można było tutaj nabyć miód i pyłek kwiatowy, natomiast w tym roku dodatkowo jeszcze będzie możliwość nabywania propolisu, myślę, że to gdzieś od września, plus właśnie woskowych świec. Zanim pokażę Państwu, w jaki sposób wytwarzam świece, zapraszam na swoje pasieczysko. Zacznę w ogóle od tego, w jaki sposób pozyskuję wosk do, do produkcji tych świec. Zaznaczam, że świece te są w stu procentach oryginalne, pochodzą wyłącznie, są wytwarzane wyłącznie z pszczelego wosku, który z kolei pochodzi z mojej pasieki. Jedyny element, który kupuję, no to jest bawełniany knot. Ale bawełna to też, to też materiał naturalny, więc myślę, że chyba mi to Państwo wybaczycie. Zapraszam na spacer. Jesteśmy obecnie na mojej pasiece. Tutaj też znajduje się moja topiarka słoneczna, czyli ten instrument, dzięki któremu pozyskuję najlepszej jakości, e, najlepszej jakości wosk pszczeli. Tam widać e, zbierający się wosk, jest on bardzo jasny. Jest to na pewno wosk w pierwszym gatunku. A tutaj gromadzą się wszystkie te rzeczy, z których został on wytopiony i nie są one już potrzebne. To jest mała topiarka, ale na potrzeby mojej pasieki jest w zupełności wystarczająca. A tak wygląda wosk po wyklarowaniu, czyli po zagrzaniu go w, po prostu w garnku, tak? Tak od spodu, tak z góry. Proszę zobaczyć, nie ma tutaj nigdzie żadnych zanieczyszczeń. Ten wosk jest, jest w pierwszej klasie, tylko najlepszej jakości wosk nadaje się do tego, aby wytwarzać z niego świece. Mm, pachnie wspaniale.
Kolejny etap to przygotowanie wosku. Trzeba go dobrze rozgrzać do takiej postaci zupełnie płynnej i to trwa dość długo, wosk rozpuszcza się powoli, ale czas ten można wykorzystać na przygotowanie specjalnych form wykonanych najczęściej z silikonu. Formy te następnie będą zalewane takim właśnie ciekłym woskiem. Jak to wygląda? Taka foremka jak ta y, musi być spięta gumkami. Są to gumki recepturki. Y, tak co trzy cztery centymetry i poprawnie złożona. Ym, knot jest tutaj. Ym, to złożenie musi być na tyle szczelne, żeby ten wrzący, no może nie wrzący, ale ten bardzo ciepły wosk się po prostu tutaj tą szczeliną nie wydobywał. Zaraz pokażę, w jaki sposób będę zalewał. Wosk mocno już przestygł, więc można go powolutku nalewać do poszczególnych foremek. A teraz potrzeba dużo, dużo, dużo cierpliwości. No dobrze, minęło troszkę czasu. Zalewałem te świece o wpół do pierwszej, jest teraz wpół do szóstej, czyli minęło pięć godzin. Myślę, że możemy spróbować je wyłuskać z tych foremek. Trzeba obciąć knoty. Grubsza świeca, grubszy knot. To poprawia z kolei spalanie, tak? Lepiej się taka świeca wypala. Chociaż taki knot tru-, tru-, trudniej obciąć. Zobaczmy, co nam z tego wyszło. Trzeba zdjąć recepturki i wyłuskać świeczuszkę. Ciach. O, proszę bardzo. Jaka ładna, malutka świeczka z pszczółką. Tak? Zaraz pokażę kolejne. Tutaj one są, moje, <laughs> moje e, świeczuszki. Zamawiając miód, czy to telefonicznie, czy przez stronę internetową, proszę zapytać też o świecę. Myślę, że warto coś takiego mieć w domu dla siebie lub dla naszych najbliższych, tak? Serdecznie zapraszam na zakupy i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.